Cię zapytać, bo tutaj przyjechały takie, no mówisz, że kto to przyjechał. A, film ci miałem pokazać, patrz, zobacz. O, ty mówisz o mnie, że pojebany jestem. Patrz, zrobili ci zdjęcie z ukrycia.
E, a to był ten, OlgierDano. A ja to specjalnie jego.
No ja mówię, że ty sobie bekę z niego cisnąłeś. No.
No, ja bekę.
No i że żartowałeś sobie z niego, no.
No.
Mhm. A zapłacili ci za zdjęcie?
Nie.
A, to złodzieje. O, widzisz, cię nagrywali z ukrycia.
Ja wiem, o, o, o tu o położył telefon, o tego, ja mówię wyłącz.
On się nagrywał. Telefon na jajach.
On tego położył, mówię, zobacz, wyłączone.
No.
A.
Telefon na jajkach sobie położył.
Nie, to powinno jajkami.
Pomiędzy jajkami telefon położył, jasne. Hmm?
E, nie?
O czym jeszcze żeście, Krzychu, gadali? Poza tym filmem ciekawe. On o tej pale cały czas tam było. To dwadzieścia minut nagranie jest. Długo żeście gadali. Czekaj, jeszcze oglądam, jedziemy do kasy.
A, pierdolił ten, wyłącz, bo już.
No, no.
On sprzedaje jajka, a ja mówię, coś, on sprzedaje jajka, bo dla prywatnych ludzi?
No. Ja nie sprzedaję tych jajek. <laughs> On dzwonił do mnie i chciał kupić, a ja powiedziałem, że jemu nie sprzedam, no.
Ja mówię, coś ty, pojebany? Ja to do jego mówię, pojebany jesteś?
No.
Mówię, człowieku, mówię, co ty, pokręcony?
Nie, to na filmie jest, że ty to, Krzysiek, mówisz. No.
Nie, ja do jego mówię to.
Aha, no dobra.
Ja do jego mówię, mówię, ty pojebany?
No, no dobra, dobra, no.
Mówię,